Witajcie, ja jestem Tygrysia i to już kolejny odcinek z Minecrafta. Ostatnio podczas zrobiłam trochę już nie nagrywając tutaj taki schowek na różne rzeczy. Teraz będę tutaj miała wszystkie swoje itemki. Jedynym minusem tego jest, że trzeba chodzić daleko. To znaczy daleko, niedaleko, ale trzeba wychodzić z domu. Dzisiaj może trochę pokopię w jaskiniach. A i ostatni odcinek z Hide and Seek. To znaczy pierwszy. Pierwszy, ostatni odcinek z Hide and Seeku. Tylko jeszcze. No to chyba takie rozpoczęcie nowej. Będzie takie właśnie rozpoczęcie nowego rodzaju gry. Czy jak to nazwać, nowej serii. O. Też może będę częściej nagrywała coś takiego. No a dzisiaj trochę rozbuduję <clears throat> jakąś jaskinię. Powiększę albo coś, nie wiem. Może po prostu wkopię się gdzieś tam koło, no skacz, koło schowka na moje itemy. Dopiero zaczął się dzień, więc gdzieś tutaj na przykład po prostu w dół będę kopała na dwie na dwie kratki. Będzie najlepiej. Tylko nie tak prosto w dół, tylko tak, no, coś takiego. Można natrafić, rzadko się w taki sposób trafia na jakieś diamenty, no ale przynajmniej jest mniejsze, jest też mniejsze ten, że rzadziej trafia się na, jak się wejdzie do jakichś jaskiń już wyrenderowanych, to można jakby więcej zwiedzić. Tutaj niestety tak nie będzie. Mało też można natrafić na różne bloki typu z żelazem, z węglem. No i trzeba jeszcze też uważać na dzień. <clears throat> Zastanawiam się nad tym, bo ostatni odcinek z Hide and Seek tam trochę mi gra lagowała.
No i też się zastanawiam nad tym, jakie jeszcze mogłabym gry na multiplayerze nagrywać. Może jakiś ten... Nie wiem, coś wymyślę. Jakiś survival online na przykład. Wow, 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 wow. No i już pierwszy. Natrafienie się na pierwsza taka jaskinia. Ale jak widać, nic w niej zbytnio nie ma. Tam żelazo i sam węgiel. Dobra, to dalej będę się kopała, wkopywała po prostu, tylko żeby nie spaść. Może po prostu najpierw prosto, potem w dół. Chyba że jeszcze tam zwiedzę tamtą jaskinię, bo tam jeszcze nie wszystko jest zwiedzone. To też jest jakiś pomysł. To zrobię tylko więcej pochodni, żeby nie okazało się nagle, że nie mogę oświetlać drogi. Bo tam widziałam, że może być jeszcze dużo z żelaza. Jedzenia jeszcze, to jedzenie od razu wrócę. Widzę, że mam już... No ludzie, myli mi się teraz wszystko. Marchewek może pozbieram po prostu. O, dobra, bo nie chce mi się tam iść. Trochę to jest takie... Trochę jest minus tej osobnej skrytki, bo trzeba właśnie tak chodzić. No, tu jest jakaś jaskinia. Wow, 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 wow. Tu nic nie będzie. Dobra, tu nic nie ma.
No tam creeper to może sobie na razie tutaj, tu nic nie ma, więc zakopiemy, żeby nam tutaj nie przechodziły potworki, tam raczej się nie przedostaną, ale w razie czego, o, nic zbytnio nie ma tutaj. Lawa to jedyne. To jeszcze tam była jedna jaskinia. Tutaj. <gasps> Pole. Pole trzeba mieć duże, żeby nie wybuchł. My friend Creeper. Drugi. No, come on. Come on. Boom. Nie. Second. Third. Dobra, to może sobie odpuścimy tutaj. Albo nie. Jeszcze jest żelaza trochę. No. Nie idzie. Ciach. Spadło. To też chyba spadnie. Trudno. Tu jest jeszcze dość ciemno. Tutaj lawa była. O, i się skończyło akurat pochodnie. No cóż, dużo było wcześniej żelaza, teraz już prawie nic nie ma. Został tylko węgiel, ale węgiel też się przydaje. Jeszcze przydałoby się trochę drewna, żeby obudować może po prostu taki niby domek. <gasps> No, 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 no. No właśnie, taki sam pożar był wcześniej. Jakoś to obudować. Jak zbytnio nie mam pomysłu, co tutaj jeszcze można by było zrobić.
Kamień, drewna brakuje tego świerkowego. Trudno, zrobię ze zwykłego. Takie coś. Noc akurat idzie. Więc może już będę kończyła. Po prostu, bo tak zbytnio nie mam pomysłu w następnym odcinku. Może następny odcinek zrobię trochę dłuższy. I w nim poszukam.